Panie, zgodnie z twoim poleceniem, wszystko wysprzątane.
Być długa podróż, nie móc głodować, więc załatwić mięso po orkowemu.
Już dawno nie widziałem takiego zdziwienia na twarzy Innosa.
U orków, gdy pozbywać się czegoś, zawsze mówić ostatnie słowa. Może coś powiedzieć.
Także wspaniale. Napisz list, w którym podziękujesz ode mnie jego wysokości.
Mam dzisiaj co świętować, kobieto. Dzięki mnie możesz spokojnie przechadzać się ulicami tego zawszonego i cuchnącego gnojem miasta.
Bowiem czeka was szansa życiowa. Przyjdzie czas na odmianę, kto wie.
Wiadomo tylko jedno. Przyszedłeś tutaj tylko dlatego, żeby móc zobaczyć Lorda Hagena.
Jestem wilk.
Arcy kurwa morderca.
Ty? Taki...
Masz dla mnie jakąś robotę?
Tak. Brakuje mi łowców.
Nie rozumiem.
Zakon nawalił. Całymi dniami się obija, a kiedy się nie obija, to śpi.
Jeśli go wypuścimy, to zacznie opowiadać strażnikom i zrobi się niepotrzebny bajzel.
Nie będę się powtarzał. Zaprowadź nas w te korytarze. Jesteśmy tu uwięzieni.
Nie ma stąd innego wyjścia?
Nie, to było jedyne przejście.
Sypnąłbyś trochę rudy? Oddam.
Wisisz mi jeszcze 50 bryłek rudy, zapomniałeś już?
Co? To zagi...
Wiem, co to jest, idioto!
Ha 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 ha, wygrałem. My wszyscy wygraliśmy. Mój nielogiczny, dziurawy plan zadziałał. Czy to samolot? Nie, to chyba łódź podwodna. Oddawaj świeczkę, kuta się, orzesz kurwa mać.
I don't know about you, but I'm having fun. Holy shit! Sayonara, scumbag! You got the power! You got the power! <laughs>